Szukasz materiałów do pracy naukowej? W Twojej bibliotece nie ma tego, czego szukasz? Wejdź na stronę www.nukat.edu.pl. Jest to strona Polskiego Katalogu Centralnego, który skupia w jednym miejscu informacje o zbiorach ponad 120 bibliotek szkół wyższych, publicznych o statusie bibliotek naukowych, a także specjalistycznych lub z unikatowymi zbiorami. Wciąż przyłączają się nowe biblioteki. Katalog NUKAT zapewnia szeroką informację, gdyż jest jednym z największych katalogów online w Polsce. Zawiera opisy ponad 2 milionów publikacji i to nie tylko książek, ale też czasopism, filmów, e-booków, dokumentów ikonograficznych, dokumentów kartograficznych, nagrań dźwiękowych, druków muzycznych czy też starych druków. Codziennie przybywa średnio 1000 opisów. Dzięki katalogowi NUKAT oszczędzisz czas. Zamiast przeszukiwać wiele katalogów, w NUKAT uzyskasz informację, w których bibliotekach znajduje się szukana przez Ciebie pozycja. Nie wierzysz? Zobacz! Sprawdzimy, w jakich bibliotekach znajduje się książka pod tytułem Rola katalogu NUKAT w kształtowaniu społeczeństwa wiedzy. Wpisujemy początek tytułu Rola katalogu NUKAT i klikamy Szukaj. Wyświetla się link do opisu szukanej publikacji. Klikamy. Tym sposobem przechodzimy do opisu bibliograficznego książki. Na dole widnieją linki do katalogów bibliotek, które posiadają ją w swoich zbiorach. Wybieramy przykładowo link Biblioteki Uniwersytetu Warszawskiego i wówczas automatycznie zostajemy przekierowani do opisu tej publikacji w tym katalogu i od razu możemy sprawdzić jej dostępność. Katalog NUKAT można zatem uznać za drogowskaz do wiedzy, gdyż zaprowadzi Cię prosto do informacji. Otrzymasz w nim bowiem nie tylko opis szukanej pozycji, ale dowiesz się również, która biblioteka ma ją w swoich zbiorach. Wówczas wypożyczalnia międzybiblioteczna w Twojej bibliotece może wskazaną publikację zamówić w innej bibliotece i sprowadzić ją specjalnie dla Ciebie. Co więcej, za pośrednictwem NUKAT możesz także dotrzeć do publikacji dostępnych online. Wystarczy, że wybierzesz w wyszukiwaniu złożonym słowa z opisów i wpiszesz w okienko wyszukiwawcze dokument elektroniczny. Wówczas ukaże się spis dokumentów, wśród których będą pozycje z dostępem online. Po kliknięciu adresu widniejącego przy dostępie automatycznie zostaniesz przeniesiony do danej pozycji i wybierając ikonkę pliku PDF od razu możesz zabrać się do lektury.
Do opisu danego dokumentu w katalogu NUKAT możesz dotrzeć różnymi drogami, w zależności od tego, co wiesz o szukanym dokumencie. Czy znasz tytuł lub słowa z tytułu? Nazwiska osób, autora, redaktorów, tłumaczy, nazwy instytucji odpowiedzialnej za powstanie publikacji, temat, gatunek lub formę publikacji, datę i miejsce wydania, nazwę wydawcy, nazwę serii, numery ISBN lub ISSN, czy też dowolne słowa z opisu publikacji. Dodatkowo, jak zapewne zauważyłeś, w katalogu NUKAT masz do dyspozycji kilka opcji wyszukiwania. Wyszukiwanie proste, które zawiera tzw. wyszukiwanie szybkie i hasła. Wyszukiwanie złożone, gdzie można wyszukiwać poprzez słowa z opisów i słowa z haseł. Oraz wyszukiwanie zaawansowane, które stanowi bogatszy w możliwości odpowiednik wyszukiwania przez słowa z opisów. Kompendium wiedzy na temat tych opcji wyszukiwania w NUKAT znajdziesz tutaj. We wskazanym menu znajdziesz również filtry wyszukiwania umożliwiające zawężenie wyszukiwania z użyciem daty, języka oraz miejsca wydania dokumentu. Schowek, w którym możesz zachować opisy interesujących pozycji, a następnie je wydrukować, zapisać do pliku lub wysłać e-mailem, a także linki do zagranicznych katalogów centralnych oraz bezpłatny dostęp do kwartalnika tworzonego przez Centrum NUKAT. A to wszystko na jednej stronie www.nukat.edu.pl. Serdecznie zapraszamy!